Siemaneczko, z tej strony Latosek. <clears throat> Nagrywam wam kolejny odcinek z Crasha Bandicoot z pierwszej części, e, części Crasha. E, no to co, zaczynamy, nie? Zaczynamy rozgrywkę na nowej mapie. W poprzednim odcinku przeszliśmy do e, starą mapę, teraz przechodzimy nową, więc patrzcie uważnie co, jak przechodzimy. Jeśli ktoś ma problem na przykład z tym, żeby jak gra i chce przejść daną planszę, no to niech się zatrzyma, nie? Wiadomo. Ja wolniej nie dam rady grać. No. O, pyk. Ile mamy żyć? dwadzieścia dziewięć. Pfe. Nie wiem, o co chodziło z tą małpą. No i lecimy do góry. W sumie to już będziemy mieć ile? trzydzieści. Śmieszna ta ryba. <laughs> Lol. Jak żeśmy szybko zdobyli życie, tak i je szybko straciliśmy. No. Dobra, mamy z powrotem nasze życie. Ciekawe, jak najwięcej żyć tu idzie zdobyć. Ale to bym musiał długo grać, kurde, żeby takich tych... Żeby się w ogóle nie kuć. Chyba se przeczekam, aż ta małpa se poskacze. Ach, zezarło mnie, no. Widzicie, już jest trudniejszy poziom rozgrywki niż na pierwszej planszy. Się tutaj częściej kuje niż, niż na poprzedniej planszy.
O, pięknie. Pyk. Wiedziałem, wiedziałem, że w złym momencie to robię. Ale trudno. No, w końcu. Już nie wiedziałem, ile razy będę to powtarzać. Nie wiem, co mi to da. Dobra, kij z tym. Ja nawet jestem chyba w tyle z powrotem. No. Nie chcę mi się iść po to. Albo... Albo pójdę. No już nie ma. Dobra, kij z tym.
Dobra. Pełne skupienie. Bartusia. Ciu, że ja to przeskoczył, ty. Ha! Dobra, w dupie to mam, nie wracam się. Nie chce mi się już taki kawał drogi wracać. Wiecie oczywiście, gdzie są te skrzynki. Jak ktoś chce, to niech chce tam wróci. Jak chce zdobyć. Dobra, idziemy na bonusa, zdobędziemy jakieś tam życia. Kurde! Aaaa! Prawie. Prawie. Prawie mi się udało. Ten odcinek chyba będzie trochę dłuższy. Kurde no. A tak dobrze szło. Jeszcze raz, na spokojnie.
No i good. To mi się podoba. No to już w sumie daleko nie ma. No. Jeszcze dwie skrzyneczki, nie wiem jakie. No. To chyba chodziło o tamte dwie skrzynki, po które mi się nie chciało wracać. To teraz wiecie, gdzie one są. No to jest, na pewno są te dwie skrzynki, bo ja ich nie zebrałem, bo się skułem, nie? Ach, kolejny boss. Dobra. Przejdę dla was tego bossa. Nie pamiętam, o co chodziło. Długo to może potrwać. Muszę sobie przypomnieć, o co chodzi. Aha. A, za długo tu stałem, dobra. Mogę się stąd nie ruszać, bo on tu nie wskoczy. On cały czas tak leci. Ach, kurde, prawie mieliśmy to. Dobra, lecimy od nowa. Teraz mniej więcej wiem, jak on skacze. Najlepiej to powłączać te wszystkie T N T. No i dupa. Nie tu miałem skoczyć, mogłem na środek skoczyć. Ale dobra. Niech tu bliżej pod, podpłyną te. Włączę kilka tych T N T.
Kurde, jaki ja głupi błąd zrobiłem. Och, Bartuś. Musicie zapamiętać po prostu, gdzie on skacze, nie? To jest najlepiej mieć dużo żyć i zapamiętać, jak on skacze. Czy on skacze pod skosem, pod jakimś tam kwadratem i w jakiejś tam figurze, nie? No, widzicie? On tak skacze, pod takimi... Taki trójkąt skacze. No teraz trochę mi to nie wychodzi. Wcześniej fajnie pyk, pyk, jeden za drugim był. Kurde, jeszcze się utopiłem, no super, nie? Może teraz mi to wyjdzie. <clears throat> Kurde! Długo Boga. Ty, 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 ty. Kurde. Czy to mi akurat nie wychodzi? Niech tu przypłyną te skrzynki. Może ich będzie więcej. No i znowu utonąłem. Ja nie wiem, kurna. Nie umiem tego za cholerę przejść.
No i super. Tak w sumie nawet tak, ino po prostu zaznaczałem i, i udało się przejść. Dobra, to by było chyba tyle w tym odcinku. Kolejne części z misji będziemy przechodzić dalej w następnym odcinku. Mm. No, no dalej polecimy sobie yy, w następnym odcinku. A więc to by było tyle na dziś. Yy, mam nadzieję, że się podobał filmik. Oczywiście zapraszam na mój kanał na e, Twitchu, na streama. Będę oczywiście informował, kiedy będą streamy z gier. No i jeśli się podoba filmik, zostaw łapkę w górę. A więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!